Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich wiernych widzów i słuchaczy. Drodzy Państwo, przepraszam bardzo mocno, że niestety nie mam jej części na YouTubie, nie nagrywam ani nic, ale takie w formie wstępu chciałem <clears throat> przekazać, że niestety pewne okoliczności nastąpiły, które nie chcę wspomnieć, bo są zbyt przykre. Dlatego postanowiłem, że nagram teraz kolejny poradniczek edukacyjny z klasy siódmej szkoły podstawowej dla tych, którzy jeszcze nie byli na ostatnich zajęciach. Szybkie przypomnienie włączę, mam przygotowane tutaj. Za chwilkę omówimy sobie, co będziemy mówić dzisiaj. Ostatnio mówiliśmy sobie o organizmie człowieka jako funkcjonalna całość. Mam nadzieję, że przyswoili sobie tą wiedzę. <clears throat> Mówiliśmy o układach narządów człowieka. No bo jest muzyczka, myślałem, że muzyczki nie ma. Dobra, no ostatnio była budowa. Ostatnio, a tak, to jest drugi rozdział, budowa i funkcje skóry. To co Państwo dzisiaj omówimy sobie budowę i funkcje skóry, więc przygotujcie się, przygotujcie zeszyty, notesy, broniąc co tam macie i możemy zaczynać. Jak już mówiłem, drodzy Państwo, zadałam Wam też na streamie ostatnim razem pracę, o cholera, nie to, zadałam Wam pracę domową, żebyście dwie rzeczy zrobili, zaraz zobaczymy. Aha. Dwa pierwsze ćwiczenia, czyli wymienić kolejne poziomy organizmu ciała człowieka i schemat, czyli coś o schematach funkcji poszczególnych narządów człowieka, czyli to było zadane. Dobra. Dzisiaj, drodzy Państwo, omówimy sobie jeden ważny ten. Omówimy sobie budowę i funkcję skóry. Proszę zapisać sobie taki temat. W formie, że dzisiaj mamy święta, dzień pierwszy, dzień świąt, ale na spokojnie można pisać, więc mogę zacząć dalej.
Zwróć uwagę na, że są trzy elementy, proszę zanotować. Zwróć uwagę na funkcję skóry, budowę skóry i tkanki podskórnej i działania receptorów skóry. No, proszę to sobie zanotować. I będę czytał już teraz z mojego podręcznika. Skóra oddziela organizm od środowiska zewnętrznego i jednocześnie umożliwia mu kontakt z otoczeniem. Stanowi też własny element w utrzymaniu przez organizm równowagi wewnętrznej. I dla Was takie małe ćwiczonko będzie, żebyście sprawdzili po zakończeniu tego wykładu, jak Wasza skóra reaguje na zimno, na ciepło lub gdy jest w stanie odpoczynku. Nie będę wszystkiego tutaj tylko czytał, bo mamy tylko 15 minut, więc nie będę Wam czytał dalej. Każdy sobie doczyta na stronie, drodzy Państwo, 13. Dobra. No. Więc, drodzy Państwo, jedziemy dalej. Wytwory naskórka. To już nie będę też Wam czytał, bo za dużo czasu to łyknie, więc każdy będzie mógł doczytać sobie. No i tym podobne. Drodzy Państwo, Wasza praca tak zwana semestralna, żeby przeczytać sobie rozdział drugi, budowa i funkcje skóry, przeczytać sobie podręcznik. Na następny wykład to zrobimy dzisiaj albo jutro, zobaczymy, jak to przejdzie. I będziecie musieli napisać kilka ważnych funkcji skóry. Jaką pełni funkcję skóra, jaką ma budowę, też można narysować, jeśli ktoś chciałby mieć dobrą ocenę z biologii. Drodzy Państwo, na koniec omówimy sobie trzeci, znaczy będziemy następnym razem na poradnik edukacyjnym rozdział trzeci, higiena i choroby skóry, czyli będziemy troszeczkę w medycynę wchodzić, mimo że to jest taki dział biologii, ale medycyna też króluje, bo jeśli chodzi o skórę, to są choroby skóry, to Wam powiem w formie ciekawostki następnym razem. Więc nie tutaj.
Poczekajcie, chciałam coś Wam przekazać. Sekundę, zaraz tutaj sprawdzę, czy tutaj pokarmowy nie. No dobra, później poszukam. Więc drodzy Państwo, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne edukacyjne odcinki, więc następnym razem będziemy omawiać już w momencie, gdzie ja to mam. Nie, to był rozdział drugi, to w rozdziale trzecim higiena i choroby skóry, więc zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się.